Jiu-jitsu, katakana, katana, katana marak, muay thai, karabin, rinkarin, kato, katykarin, terrorin, terrorysta z Abu Dhabi, bragadacio, braga, slangi, traki, Gandhi, Matrix, je, je, zasadzimy Gandhi, Gandalf, czary mary, abracadabra, kobra, prosto z miasta, korba, kabura, rura, horyzont Dziunia, Dziena za H I P, H O P, Frankenstein, F do R, do A, do N, do K, do E, do N, do S, do T, do E, do I, do N, boom bap, klik, klak, bang, brzdęk, skład, tra la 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 la, sensei w sensie, serce, lejce, hejter, Ave Maria, Aria, Ameno Drania, Parchatka, Dama, Duma, Puma, Adidasy, białe trzy paski, Szelow maski, sześć sześć sześć, karta V I P, moje sześcian wyobraźni, sześcian, trapez, salsa, matni, makramen, pajęczyny, Baby Jagi, Baba Hasan, Jasnowic niewidzialny, E D, do E, do N, do A, Don, gwiazdy, R do N, do A, man, tarczy, majster, Rym, dżin, Aladyn, dywan, parawan, karawan, waszmi, jabadabadabadu, Scooby-Doo, yeah, wers, gdzie jesteś, wiesz, wszechstylowy Blitzkrieg, król test, tektonika, tekstyl chodnika. Nominuję Peja, Słoń i Kleszcz. Zbieramy na domy dziecka.